Cześć, jestem Witek i witam Was na kanale podlewane kropka p l. Dziś opowiem Wam o uprawie i wymaganiach tak zwanej szałwii rosyjskiej, czyli perowskiej. Zapraszam do oglądania. Perowskia to wieloletni mrozoodporny półkrzew, nazywany jest również szałwią rosyjską lub rosyjską lawendą. I już nawet młode sadzonki takie jak ta wyglądają bardzo okazale. Najczęściej w sprzedaży spotkać będziecie mogli perowskię łobodolistną, która dorasta do około osiemdziesięciu centymetrów. Cechują ją bardzo ładne, drobne listki o szaro-zielono-srebrzystym wybarwieniu. Kwiaty natomiast przyjmują niebiesko-pastelowy kolor i w połączeniu z tym srebrzysto-zielonym liściem wyglądają naprawdę nieziemsko. Kwiaty stworzone są z bardzo dużej ilości nieco omszonych kielichów i mają naprawdę ładny taki lawendowy zapach. Roślina, jak widać, kwitnie bardzo obficie w okresie od lipca do września. Na jej korzyść przemawiają bardzo niskie wymagania uprawowe i stanowiskowe. Sadzona jest nawet w zieleni miejskiej, a jak wszyscy wiemy, nie każda roślinka sprawdzi się w zieleni miejskiej, ponieważ obszar ten charakteryzuje się ciężkimi warunkami i dużym zanieczyszczeniem. Perowskia najlepiej rośnie w stanowisku słonecznym lub lekko półcienistym i nie ma większych wymagań glebowych. Dobrze rośnie na ziemi o odczynie obojętnym lub lekko kwaśnym i nie przepada za zbyt dużą ilością wody. Roślina ta jest wieloletnia, ale nie jest zimozielona. Oznacza to dla nas tyle, że wszystkie nadziemne części rośliny na zimę obumrą i wiosną będą wymagały przycięcia praktycznie przy samej ziemi. Po zabiegu tym roślinka ponownie odbije od korzenia. Dobrze sprawdzi się na bylinowych rabatach oraz w miejscach nasłonecznionych i stosunkowo suchych. Na dziś to tyle. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu, a ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!